Witamy tutaj znowu wasi Patryczek czterysta dwadzieścia siedem jeden i...
Wojo tysiąc dziewięćset dwa.
Sorki za tamtą przerwę, ale no cóż, niestety jednak Fraps nam przedziela te filmiki. Po, tak jak Wojtek mówił, poprzednio osiem minut, a teraz przedzieliło, ten wcześniejszy miał pięć minut, coś powiedzmy, że sześć, a tamten miał sześć minut, y, znaczy osiem minut i już.
Ale coś, ale coś to dziwne. No.
No także...
Jak już widzicie, to jest koniec.
Tak, chcieliśmy tylko właśnie dojechać do końca, żeby nie było, nie?
Ale jeszcze wam pokażę przy okazji naszą taką dziwną jakąś rzecz, co się tutaj stało. Widzicie, jest szkło.
Szkry... Grzyby tam mieszkają.
Za, zanim wszystko budowaliśmy tam, to robiliśmy sobie tutaj takie coś, żeby przespać noc i żeby creepery nie weszły. I co przychodzimy, od, budowaliśmy tą water slide i patrzymy, a tutaj nagle...
No to ci o tej nazwie ja ci zawsze mówiłem.
A, no i patrzymy.
No.
No i właśnie, było tutaj wszystko zawsze puste, tylko łóżko stało. Łóżko zabraliśmy, a tutaj grzyby są.
A nie, no to musiał być jakiś błąd u gry.
No właśnie, że z takiej małej wysokości spadliśmy i się zabiliśmy prawie.
Ani połówki życia ci to nie zabrało, geniuszu. Szczególnie, że gramy na Peacefulu, nie?
A mi się podoba, mi się bardzo podoba tamto.
Eee, mi to przypomina spodek kosmiczny.
Mi tak samo. Myśmy tylko to odgrodzili już spodek kosmiczny. No dobra. No jak już widzicie, stadion!
Dobra. No, znowu dziękujemy, że potraficie wytrwać do końca tego, co nagramy, zrobimy i powiemy.
No i jeszcze jedno. Chciałby, chcielibyśmy się tak, nie że przechwalałem, tylko pochwalić. Stworzyliśmy k-, nowe skiny, ale chyba każdy skiny swoje robi. I stworzyliśmy nawet tekstu-, teksturki.
Teksturki.
Jak już widzieliśmy tutaj, tekst, widzicie już te teksturki nowe, ale mamy też pełno teksturek w zanadrzu, więc nie chcemy wam pokazać, bo to by też zajęło kolejne trzy odcinki. No.
Może z trzy odcinki to przejąłeś.
Dobra, no to pozdrawiamy.
Przeginasz mocno, wiesz.
No pozdrawiam, Wojo tysiąc dziewięćset dwa.
I Patrol czterysta dwadzieścia siedem jeden. Patrz, zawsze bierzemy, że najpierw Patrol czterysta dwadzieścia siedem jeden przy starcie, a teraz twoja tysiąc dziewięćset dwa przy końcu, nie?
No. No to pozdrawiamy. Elo.